Witam serdecznie, Miłosz Mielnik. Zapraszam na cotygodniową analizę pary euro-dolar w ramach raportu Forex. Zacznijmy od miejsca, w którym kończyliśmy analizę w zeszłym tygodniu. To było mniej więcej tutaj w tym miejscu, mieliśmy wybity ten dołek. Mówiłem o potencjalnych dużych spadkach na euro-dolarze z racji tutaj tego, jak się wykres uformował. Mieliśmy kontynuację tutaj, cena spadła pięcioma falami blisko tego dołka. Tak jak również mówiłem, czyli tutaj blisko tego dołka. Następnie mieliśmy korektę, czyli dosyć agresywny, taki chaotyczny ruch, jak dla mnie. Mówimy tutaj teraz o tym ruchu, w tym miejscu. No i pytanie, czy to już jest koniec korekty. Tego do końca jeszcze nie wiem i ciężko jest to określić. Generalnie rzecz biorąc, oczywiście euro-dolar chcemy sprzedawać, ponieważ dużym prawdopodobieństwem tutaj będziemy jeszcze spadać na euro-dolarze, tylko pytanie, od którego miejsca będziemy spadać. Czy już teraz, czyli tutaj byśmy mieli kontynuację, korektę i dalej ruch spadkowy. Jest to możliwe. Natomiast jak dla mnie są również możliwe inne scenariusze. Pierwszy jest taki, że teraz podejdziemy do góry i mniej więcej na tym poziomie bądź na tym tutaj cena przytrzyma te poziomy, znaczy te, te poziomy odrzucą cenę i będziemy mieć kontynuację od tych poziomów jeden dwanaście dwadzieścia dwa, jeden dwanaście trzydzieści osiem. Bądź też nie można wykluczyć takiego scenariusza, że będziemy mieć jeszcze podejście tutaj w miarę agresywne do poziomu jeden trzynaście siedemdziesiąt dwadzieścia pięć i w dół. Także bardzo ciężko jest teraz określić, co dalej z euro. Oczywiście trzeba rozmawiać i, i, i tutaj mówić o scenariuszach związanych ze spadkami, natomiast aktualnie jest ciężko powiedzieć, czy już teraz w dół, czy jeszcze wybicie i w dół, bądź jeszcze większe wybicie i, i dalej w dół. Ciężko jest to powiedzieć, czyli po prostu jesteśmy przygotowani, tak? Jesteśmy tutaj, stoimy zaczajeni, jeżeli cena będzie podchodziła do poszczególnych poziomów, to będziemy na nich reagować. E, także tak to wygląda. No i oczywiście spadki dalsze, czyli byśmy chcieli mieć wybite, e, wybicie tego dołka e, i wtedy przynajmniej tutaj do tego poziomu, tak? Przynajmniej do tego poziomu, e, to jest poziom kanału i tutaj się wyjaśni, co dalej z tym, e, z tą ceną. Jeżeli wybijemy ten kanał, tak? Wybijemy tutaj te poziomy, to docelowo wybijamy również te poziomy moim zdaniem i wcale bym się nie zdziwił, gdybyśmy dotknęli poziom jeden zero zero. Natomiast jeżeli te, te tutaj poziomy przytrzymają, to jeszcze jakiś jeden ruch wzrostowy do jeden osiemnaście też jest możliwy. Także tu po prostu trzeba reagować. Nie ma co przewidywać tak daleko w przyszłości, tylko reagujemy na cenę aktualnie w dół, natomiast nie wiemy dokładnie w jaki sposób i tutaj później na tym poziomie się też wyjaśni, zobaczymy, jak cena będzie reagowała i będziemy podejmowali decyzję. I to by było na tyle. Także dziękuję za uwagę, zapraszam na spotkanie za tydzień, do odsłuchania nagrania i zapraszam również na stronę raporty forex kropka p l. Do usłyszenia, do zobaczenia.